I teraz tak, z jego zboczeniem wygląda to tak, że nie wydaje mi się, żeby to był przez jego zespół Aspergera, bo Radek ma zespół Aspergera, to widać na filmach. Widać na filmach, nawet w ogóle wściekłem się cholernie. I to też będzie moja kolejna głupota, słuchajcie. Człowiek szczery przyznaje się do błędów i taka prawda to jest. Nie widziałem w trakcie montażu naszego ostatniego filmu z czwartej części zwariowanych niby przygód, że w zasadzie takich samych jak zawsze, jak się spotykamy, że patrzył się na moje żony stopy. Patrzył. Ja w ogóle przeoczyłem to całkowicie. Przeoczyłem to. Po prostu weszło to w montaż i chciałem ten film jak najszybciej wstawić. Totalnie przegapiłem ten moment. Totalnie. Ja się bardziej skupiłem na to, jaki jest kadr, jak go tam umieściłem. A to w ogóle nie miało żadnego znaczenia. Znaczenie największe miała sama treść. Co tam było właśnie. I słuchajcie, wściekłem się cholernie, bo Radek, no niestety, jak to Radek, musi pokazywać co nieco. Później niech się nie dziwi, że jest ośmieszany i naprawdę źle kojarzony. To nawet wtedy nie mógł się zahamować. Wtedy. I mi się wydaje, że to jest jego nadpopęd seksualny. To nawet nie jest popęd, tylko to jest nadpopęd. Nadmiar tego wręcz. Nie wiem, czy to prawda, że jednej osobie skłamał, że miał dziewczynę, a się okazało, że tak jak ja pamiętam z naszych rozmów, to on mi w ogóle nigdy nie mówił, że miał dziewczynę. W ogóle. Czy spotykał się z jakąś, czy coś tam było. W ogóle sobie nic z tych rzeczy nie przypominam. Absolutnie. I powiem wam, to co tak naprawdę robił Radek przez tyle lat, tak jak nawet tym bardziej się razem z Basią spotykaliśmy we trójkę, to powiem wam, to jest istna porażka. Istna porażka. Naprawdę. Ale może na ten temat to później opowiem, bo jeszcze będę miał kilka dla was rzeczy ciekawych, które no, zdradzą trochę kulisów. Nie będę sam o tym opowiadał, myślę, że osoba do tego kompetentna będzie mogła na ten temat jeszcze więcej powiedzieć. I naprawdę bardzo mnie to wkurza, że mówię, nawet na filmie, nawet w takiej chwili, kiedy, słuchaj, ty Radek jesteś uwieczniony. Ty jesteś uwieczniony, człowieku, ty sobie sprawy z tego nie zdajesz, jak teraz nagrywasz, powiedzmy, film, nie? Możesz tak myśleć, ale to pójdzie w internet. To pójdzie w świat, to pójdzie do ludzi, którzy cię oglądają, którzy ciebie kojarzą i którzy ewentualnie będą coś tam kiedyś chcieli od ciebie jakiś interes robić przez internet. A tutaj robisz takie akcje, słuchaj. To jest bardzo niedopuszczalne. Nawet ostatnio była taka afera, że któryś z deweloperów czy programistów coś tam zawarł w grze, czy w serialu, jakiś scenarzysta, czy nawet reżyser i dostał chyba producent. Jeden z producentów, już nie pamiętam, do jakiejś animacji. I słuchajcie, dostał baty za to. Właśnie za to samo, co Radek robił. Nie? Za to samo. Także Radek, Absolutnie musiałbyś mieć codzienną terapię. Absolutnie. Nie co 3 tygodnie czy co miesiąc, tylko codziennie. Byś musiał mieć naprawdę tak solidnie, żeby tobie pewne nawyki przestawić zupełnie na takie, żebyś widział różnicę między jednym a drugim. Naprawdę. To jest ten błąd, który ciągle powtarzasz non-stop. Non-stop. Przez tyle lat. Przez tyle lat. Nasze spotkania. Spotkaliśmy się 8 razy. Na początku, powiem wam, nie było takiej tragedii. Specjalnie. Nie przypominam sobie za bardzo. Było tam w miarę. Jakoś tak. Dało się przeżyć. Ale potem jak się Radek za bardzo odsłaniał z tymi rzeczami pewnymi, to zaczynało mnie to po prostu denerwować. Ale też przestałem na to zwracać uwagę, bo do gościa nie dociera, no to wiecie, co ja tam będę mógł mówić. Mogłem w sumie od razu powiedzieć mu, że słuchaj, koniec naszej znajomości, bo no nie mogę po prostu z tobą wytrzymać. Tyle razy się powtarzasz, tyle tego, ale widzicie, właśnie to jest ta jego nadwrażliwość. Jakbym to powiedział, to nie wiem, co on by sobie zrobił. Na tym to polega, nie? I zawsze te spotkania były dokładnie takie same. Przyjeżdża. Kurde, zawsze ze sobą coś zabiera, zawsze duże ilości czegoś. Ja rozumiem, że na początku zabierał, bo ja nie miałem pewnych sprzętów, nie? Pewnych konsol oczywiście. Ja to jestem w stanie jeszcze zrozumieć, jak ja czegoś nie mam, ale kurde, ostatnim razem jak on do mnie przyjechał w listopadzie, to ze sobą wziął tyle pudeł, on wziął 2 pudła i jeszcze jeden ciężki bagaż z rzeczami, których chyba nawet z połowy nie skorzystaliśmy, zajmowały tylko miejsce. W ogóle Radek nie zna czegoś takiego jak porządek, że to widać chyba nawet na filmach, nie? Z nami, że on postawi jakiś sprzęt, sobie go rozłoży, coś tam będziemy testować i on to zostawia w cholerę. Radek to zostawia w cholerę. Nie posprząta tego od razu, albo chociaż tego nie ułoży na bieżąco, tak jak ja na przykład robię z moją wystawą, że ja układam od razu sprzęt i tyle, nie zajmuję sobie miejsca. Ja lubię porządek mieć u siebie. Co prawda też potrafię być niechlujny w pewnych miejscach, ale jednak pewne rzeczy widzę, że ja lubię mieć na swoim miejscu. A tutaj jest całkowicie odwrotnie. Tutaj wszystko się wala, makaron przewodów jest. Nie ma co się dziwić, że później jak Radek to wszystko tak kładzie w nieładzie, to później musi tego szukać ciągle. Za każdym razem. I zawsze jest bałagan. Zawsze. Na każdym spotkaniu. Zawsze. To jest bardzo wkurzające. Bardzo wkurzające, bo inni ludzie to potrafią po sobie ogarnąć. Których znałem i których znam. To potrafią po sobie posprzątać. Naprawdę.
Kolejna sytuacja to te wizyty naprawdę wyglądają tak samo. Jednego dnia coś tam próbujemy na bardzo wysokim poziomie, ale później na kolejny dzień już to wszystko tak opada i robimy praktycznie już mniej ważne rzeczy, takie powiedzmy, które nie mają dłuższego znaczenia przy spotkaniu. W ogóle to jest dla mnie niesprawiedliwe, bo Radek tłumaczy się tym, że on chciał być u mnie powiedzmy 5-6 dni i wcześniej mi to obiecywał, że będę u ciebie 5 dni, a słuchajcie, zawsze tak było, że wcześniej mówił 4 dni, 5. Przyjadę do ciebie, 2 dni pobędę i zawsze tak było, że na trzeci dzień zawsze miał już rozklejenie, strasznie tęsknił za domem, strasznie tęsknił za rodzicami, strasznie tęsknił za swoim psem i już po prostu chciał wracać do siebie. Ale ostatni moment, kiedy mi powiedział, że palnął tak, że będę u ciebie tydzień, dla jaj powiedział, ja wyczułem, że to jest nieprawda, bo ja już dawno przejrzałem Radka, a na trzeci dzień wyjeżdża, to wiecie co, to ja się poczułem zawiedziony kompletnie i wściekły. Tak naprawdę. Zawraca mi gitarę, że on przyjedzie do mnie, spędzimy trochę czas, w zasadzie robimy ciągle to samo. Gramy, lubię grać z ludźmi, ale ja lubię też inne aktywności robić. Przejść się, coś tam pozwiedzać, posiedzieć sobie trochę na świeżym powietrzu, pogadać o innych trochę rzeczach niż tylko o grach. No bo o grach nie można ciągle gadać, jak się z kimś spotykasz. Można, oczywiście, nie? Ale tak fajnie jest umieć przeskakiwać umiejętnie z tematu na temat, a Radek nie potrafi tego robić. Bardzo szybko zmienia temat, chyba szybciej niż ja nawet. Nie widzi emocji drugiej osoby, to jest właśnie ten zespół Aspergera. Ja nie wiem, czy właśnie pewna część takiej trochę, powiem szczerze, delikatnie ułomności trochę z tej strony. Niesprawiedliwe jest to, że ja mam u niego być jak najdłużej, tyle ile on będzie sobie życzył, a on u mnie tak krótko. Bardzo niesprawiedliwe to jest. Ostatnim razem, kiedy ja do niego przyjechałem, tak naprawdę ja chciałem sam jechać. Dlatego, że chciałem przeoszczędzić na biletach na pociąg i po prostu ja już miałem w myślach, że sam pojadę. I teraz dochodzimy do mojego wątku z Basią. Ale to powiem od siebie. Uparł się, jak nie wiem kto, że no Basia niech też przyjedzie. No bo co bidulka będzie robić? No, zajmie się sobą. Będzie robić, co tam dusza zapragnie. Nie, uparł się, żeby z nami jechała. I teraz uwaga, najlepsze. Są pewne podejrzenia, że Radek mógł, powiedzmy, robić podchody do Basi. I nie będę tego ukrywał, że tak było, aczkolwiek mówiłem, zwracałem jemu bardzo dużą ilość uwagi. Pamiętam, jak mi tyle razy mówił, a to są jego puste słowa, cudzych żon nie tykam.
Tak? To ostatniej wizyty, bo na poprzedniej wizycie też były akcje, ale przy ostatniej wizycie przeszedł samego siebie. Było tak. Zgubił część do lutownicy, grot, i szukał na podłodze. Basia siedziała sobie na fotelu przy stole, tam gdzie właśnie były te różne soczki, mleczka i tak dalej, inne rzeczy. Ja już nawet nie wnikam w to, bo ja lubię sam pić soki i tak dalej. To już mniejsza o to. To były wygłupy tylko. Tak samo jak z tymi klawiszami od Commodora. I Radek, wydaje mi się, że celowo pod swoim impulsem niepanowania nad fetyszem, tak szukał tego grotu. My szukaliśmy na podłodze i w ogóle nie było tego widać. Tej końcówki do lutownicy, nie? Bo mu się tam zagubiła i nagle tam twierdzi, że no o nie, co teraz będzie. I będzie, mówię, kombinował. On tak długo tego szukał, ja mu mówiłem, Radek, już, już przestań, kurde, masz gości, kurde, poszukasz tego, jak już nas nie będzie. To nie, słuchajcie, on się uparł i on szukał tego cały czas i kurde, on tak głowę położył w jednym momencie, ja to widziałem wszystko, on tak to celowo robił, żeby za wszelką cenę zobaczyć stopy mojej małżonki. Koniecznie. A nawet mi się wydaje, że swoimi włosami dotykał. Dla jakiegoś chorej... Nawet nie potrafię tego powiedzieć, nawet się osmarkałem przez to. Nawet się osmarkałem, słuchajcie. Naprawdę ciężkie słowa mi przechodzą teraz, ale ja sobie nie potrafię tego przetrawić. Nie potrafię. Innym razem my sobie leżeli na łóżku. Ja w zasadzie siedziałem, Basia sobie leżała na łóżku. Słuchajcie rozkminy. Radek stoi przed łóżkiem. On w ogóle, naprawdę, on musi coś z tym zrobić. Musisz coś z tym, Radek, zrobić, naprawdę. To źle, źle o tobie świadczy, bardzo źle. Stoisz przed łóżkiem. Łóżko, tak stoisz. Tu jest Basia. I nagle, ni stąd, ni zowąd, upada w swoją stronę, pada na łóżko. Zgadnijcie, przy jakim miejscu on był. Praktycznie prawie głową.
No właśnie, to było chyba innego dnia. 2 dni później, o, tak to powiem. To było 2 dni później. I kurde, no Basia już wrzasnęła. Całkowicie. A ja mówiłem Radkowi, że no chłopie, nie przeginaj. Nie przeginaj. Bo to się naprawdę źle skończy. No, gdyby nie reakcja Basi, to pewnie Basia miałaby problem ze stopami. Nie mogłaby chodzić pewnie. Bo on nie jest taki lekki, jak się wydaje. Mógł zrobić krzywdę. Nieświadomie. Nieświadomie. Był świadomy tego, co robi. Tylko zasłania się tym, że on już taki jest. W ogóle nie podoba mi się u niego to, że on się zasłania ciągle swoimi niepowodzeniami Aspergerem. To nie ma nic do tego. Ludzie z Aspergerem mogą z pewnymi rzeczami żyć i normalnie z ludźmi się porozumiewać. A tutaj ja widzę zupełnie inny problem. I naprawdę od tamtego momentu to już całkowicie pierwsza struna mi pękła. Pierwsza struna mi pękła. Ja już miałem takie czarne myśli z tyłu, żeby jakoś tą znajomość ograniczyć. Naprawdę, bo on sobie robi krzywdę. Ale nie tylko sobie. Bo największą to mi zrobił krzywdę przez tyle lat, słuchajcie. Że go tolerowałem w taki sposób, że mówię, nie wiedziałem, że to jest dla niego takie naprawdę, nie wiem, spore zagrożenie. I no nie wiem, dla mnie to jest przykre. Dla mnie to jest przykre, że on nie potrafi prostych słów, słuchajcie, dochować, dotrzymać. Naprawdę. Dla mnie to nie jest kwestia znajomości. To jest kwestia przyzwyczajenia do mnie. Że ja niby to toleruję. Słuchajcie, on też bez przerwy, tak jak ja z nim rozmawiałem i z Basią, to on ciągle się tam patrzył. Bez przerwy. To jest, kurde, naprawdę chore. To jest... Nie wiem, no dla mnie to są 3 kropki w tej chwili. Mateuszowe 3 kropki. To nie jest ani śmieszne, bo poczucie humoru Radka jest w ogóle dla mnie bardzo słabe. On nie potrafi żartować z pewnych rzeczy. W ogóle nie potrafi się odnaleźć w sytuacji i uważa, że no, żartowałem. Właśnie to jest to, że on ma kontakt mocno ograniczony, on widzi tylko swoje tam życie, swoje tam przeświadczenie, a jak chce się spotkać z drugą osobą, to praktycznie dla niego to ta druga osoba ma tak naprawdę chyba najniższe znaczenie w tej chwili. Bo nie bierze pod uwagę przemyśleń, emocji, merytoryki i innych jeszcze rzeczy, których mogę tu wymieniać setki, ale nie chce mi się, bo to moją głowę przerasta.
I zawsze była taka wściekłość, jak już szedł spać, że kurde, co ty, Radek, odpieprzasz? A moim najgorszym błędem było to, że nie potrafiłem mu tego tak wprost powiedzieć, chociaż ostatnio odważyłem się mu to powiedzieć. Ale widzę, że potraktował to po macoszemu i no, olał to najwidoczniej. Także pewnie byście mi doradzali skończ znajomość z Radkiem. W sumie to powinienem zrobić w sumie od dawna, uciąć ten kontakt w momencie, kiedy my żeśmy pisali tak naprawdę. Myślę, że pewnych rzeczy bym sobie oszczędził. Wy sobie byście oszczędzili, no ale niestety ja nie mogłem przewidzieć takich rzeczy. Potrafię pewne rzeczy teraz pewnie przewidzieć, ale kiedyś jak byłem głupszy, bo byłem kiedyś głupi, się do tego przyznaję, nawet na filmach to było widać, na tych pierwszych, nie wiedziałem o tym. Skąd ja miałem wiedzieć, że to się tak potoczy? Dopiero to pierwsze spotkanie już i kolejne, i kolejne, i kolejne dawało mi do zrozumienia, że jednak coś faktycznie jest naprawdę z Radkiem nie tak. Naprawdę. Ja też byłem głupi. Może sobie to kiedyś wybaczę, bo ja naprawdę byłem zbyt łaskawy dla niego i w sumie to był naprawdę mój błąd, że no nie wiem, za szybko się poddałem z tym. Gdyby ta terapia szokowa dawałaby reakcję, to może. I kolejny problem jest taki, że niestety, ale z całym szacunkiem do twojej rodziny, Radek, pozdrawiam twoich rodziców, pozdrawiam całą resztę twojej gromadki, ale niestety mam wrażenie, że nad tobą to powinien się ktoś naprawdę zająć. Tak dzień w dzień chyba ciebie totalnie pilnować na pod klucz. Pod klucz. Pod klucz się powinien ktoś tobą zajmować. Totalnie, żeby zapanować nad twoimi zapędami, żeby panować nad tym, co robisz. Po prostu. A tu tego nie ma. Twoi rodzice pracują. Mieszkasz w ogóle w takiej okolicy, gdzie praktycznie to jest tak jakby środek Polski, ale no nie ukrywajmy, jest to żadna cywilizacja. Taka powiedzmy, żeby tobie pomóc. Bardzo mało korzystać z aktywności pewnej, czy to spacery, czy to jakieś tam, nie wiem, pomysł na siebie całkowity. To jest twój problem. Spacery z twoim psem, no to okej, ale to jest za mało zdecydowanie. I nad tobą nie ma kontroli. Żadnej. Ja przez internet nie jestem w stanie ci zapewnić jakiejkolwiek kontroli. Żadnej. Bo ja jestem tylko po drugiej stronie, ty mnie nie widzisz. A nawet jak ja jestem tak naprawdę przy kamerce, to nie ma takiej siły przełożenia. Możesz sobie pewne rzeczy olać.
Możesz sobie pewne rzeczy olać. I nie podoba mi się to. Bo ja ciebie tolerowałem, wiesz, jako człowieka, który no masz swoją pasję, lubisz programować gry. To, co ci się udało zrobić ze Star Kidsami, to jest naprawdę dzieło sztuki. Aczkolwiek, no ja mówiłem o tym, że Star Kids jest tak jakby trochę zbyt długą i trudną grą, ale naprawdę fajnie się w to gra mimo wszystko, nie? Tylko jednak te wszystkie składowe, które trzymałem w duszy przez 14 lat, to jest kurde niesamowite. Słuchajcie, czy wy dalibyście radę chociaż kilka dni wytrzymać? Na pewno nie. A ja, słuchajcie, to już chciałem się zapędzić w błędne koło. Tfu, nie tolerowałem tego, tylko nie chciałem Radkowi zrobić przykrości, żeby sobie czegoś nie zrobił, nie popełnił, żeby się nie pociął, żeby się nie zabił. Bo wiele razy mi mówił, że słuchaj, jak tak będzie, to no może sobie jakąś krzywdę zrobię. Tak mnie trochę brał na litość. Brał mnie na szantaż pod pewnymi rzeczami. Z pewnymi rzeczami, sorry. Już mi się język plącze. Od tego wszystkiego. Nie mam takiej siły. Nie mam takiej siły. Żadnej. A mi się nie chce już. Tak sobie to rozpisałem. Tak sobie to rozpisałem. Naprawdę. Nie mam na to wpływu. Nie mam. Żadnego. A jest mi z tym bardzo przykro, bo ja potrafię komuś dopowiedzieć, doradzić. A to nic. To na darmo idzie. Bardzo mi się to nie podoba. To jest takie lekceważenie drugiej osoby świadomie. Ad personam. Dosłownie bez przekształceń żadnych. I to był mój błąd. Że ja się za szybko poddałem i poddałem się tak jakby trochę syndromowi sztokholmskiemu, że ja miejscami byłem ofiarą tego, co Radek tam codziennie mi tam pokazywał, czy mówił, czy co innego, czy inne bzdety. Nieświadomie. Też z mojej głupoty, bo z przyzwyczajenia. A nienawidzę, jak ktoś mi wchodzi na głowę. Nienawidzę. Gardzę takim zachowaniem.